Siema, z tej strony Jeff the Killer, a dzisiaj musimy się pośpieszyć. Dzisiaj niestety materiał 8-minutowy, bo serwer się kończy za 9 tak minut. Chcę się pożegnać jeszcze, ja dzisiaj muszę to wrzucić na YouTube'a, żeby wszystko ładnie śmigało. Jeszcze mogli to pooglądać. Więc dzisiaj się śpieszymy. Co dzisiaj robimy? I specjalna nie ma.
Dzisiaj mamy zamiar pokonać Ender Dragona lub Withera.
Ta jest. Dzisiaj.
No tak. No dzisiaj. Przecież znaleźliśmy w tym cave'ie 5 bloków diaksów.
Dobra. To zrób, jak to?
Znaczy ja znalazłem.
To zrób diamentowy kilof, wykop obsydian, zabijemy czarne szkielety, będziemy mieli czaszki, piasek dusz i zabijemy Witchera, dobra?
Czemu nie Witcher? A czemu? To pierw sobie potki skraftujemy. Czekaj, bo ale... Ile diaksów wyjdzie z tego czegoś? Wyszło 45 diaksów, czyli okej. Zrobię sobie spodę z budki. Albo i hełm od razu.
Ja sobie wezmę, zrobię żelazne. Widzowie, nie pytajcie się, dlaczego ja się morduję i skaczę z góry. Nie możecie się pytać, bo to jest niewyjaśnione. Chcę, żeby było szybciej. What? To ma być.
Czekaj, tutaj nasz domek tutaj jeszcze trochę dokończę.
Patrzcie, ludzie, to się nazywa fizyka Minecrafta. O! To się nazywa fizyka. Będziecie mieć to no, w szóstej pierwszej gimnazjum.
I dzisiaj wam powiem, że na następny serwer wpuścimy pierwsze 3 osoby w komentarzu, które napiszą
Ja wbijam! <laughs> Żartuję. Zgłaszam się.
no, napisać ten. Kurde, ty, skopiowałem diaksowe budki. Masz.
Lol.
Jakim cudem? Jest hełmik, jest hełmik, jest okej. Teraz robię sobie diaksowy kilof. Chcesz trochę diaksów?
Nie. Nie chcę.
Zrób sobie diaksowy mieczyk i ten. Musimy nakopać obsydianu. Musimy nakopać sobie obsydianu. Żeby zrobić enchanting table.
A jak ktoś pierwszy raz ogląda mój kanał, to zacznijcie od... Znaczy, jak chcecie tą serię oglądać, ale całą, to nie włączajcie od razu, nie oglądajcie tego do końca, tylko włączcie sobie pierwszy odcinek i zobaczycie, o co nam chodzi. Dobra?
Okej.
Lol.
Albo zrobimy tak, że sczytujemy ten enchanting table i ten portal do endu, bo tak nie będzie...
Nie. To jest survival, nie cheatujemy.
Albo do... No dobra, wiem. Nie będę.
Fuck, dwa serduszka.
Ja już jestem full uzbrojony, poczekaj, może diaks zostawię tak na wszelki wypadek. O. 5 minut, 5 minut po... Przykro nam. Musimy to zrobić, po prostu musimy.
A przynajmniej się postaramy. Kto mi zabrał wszystko? Miałem 24.
Szybko, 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 szybko.
Dobra, już biegnę.
Ile to ma być głębokości? Na dwie? No, na dwie, na dwie. Okej. Teraz lawa, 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 lawa.
Przykro nam bardzo, ale musimy to zrobić.
Reszta. Lawa. Chcę wam zrobić taki epicki koniec. No szybko, odejdź stąd. Lawę wylewam, mam to gdzieś. Uciekaj, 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 uciekaj. <laughs> Okej.
Nie miałem innego wyboru.
Raz, dwa, trzy. Odejdź stąd. Miejmy nadzieję, że się... Może ja mam lepszy pomysł.
<laughs>
Nie, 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 nie. Zobaczysz, chłopaczku.
Dobra, to ja sobie to wezmę, dobra?
Proszę wchodzić, proszę pana. Ale radzę uważać, bo wpadłem.
Ja!
Fajna smok.
Niedokończony portal. Ej, mam tylko kilof.
<laughs> Popatrzę się na Endermana.
<laughs>
Nie no, poczekaj, szybko, szybko, wywalamy to.
Nie.
Ender Dragon przede mną przeleciał, co nie?
<laughs>
Wiem, widziałem go.
Za ile się serwer kończy?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Ja smok mnie zaatakował.
Okej, bijemy, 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 wkraczamy do akcji.
Ja już dawno jestem. Ja kopię sobie domek. <laughs>
<laughs> Co za typ.
Weź, ja mam tylko kilof. Patrz tutaj, na górze, chodź. Tutaj. Ślepoto. Tutaj.
Okej, idę.
<laughs> Chodź. Szybko, parkour.
Smok, okej, walimy. Chodź, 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 chodź. Ja mam łuk, nie bój się.
Z kreatywa.
No, bo inaczej się nie dało. Bo tak na szybko.
Dało się, miałam iść, miałam wszystko. Patrz, masz łuk, ale nie masz strzał.
Jest. Mam.
No zakopał mnie, co za typ.
Postrzelam mu od razu w te wieżyczki, żeby się nie leczył typ.
Jak?
Jeden.
Ała. Kilofem chcesz, Endermanie. <laughs>
Nie, co naprawdę ty nie masz.
Dobra, żegnamy się z wami, państwo. Lecz wiecie. Gdzie było F5? Żal.
Zarąbana wieżyczka, nie mogę w nią trafić.
Dobra. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Który to już odcinek?
Czwarty.
Aha, czyli czwarty już odcinek. Lub piąty, nie wiem. Ale wiemy tylko, że będziemy dalej nakręcać. Trzymajcie się, na razie.